Cześć! Witam Was z upalnej wyspy Gavdos. Cykady skutecznie zastępują mi budzik. Od kilku dni mieszkam w namiocie, bez zasięgu w telefonie i bez połączenia z internetem. Na brak kontaktu ze światem wcale nie narzekam, a takiego resetu życzę każdemu.
I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Krystaliczne morze i cudne plaże Gavdos kuszą nie tylko swoim pięknem, ale i brakiem tłumów oraz zorganizowanej infrastruktury. Parasoli i leżaków na Gavdos nie uświadczycie.
Dripping like gold.
Tym z Was, którym marzą się zabiegi spa, przypominam o naturalnych złożach glinki, z których można tutaj korzystać do woli. Warto pamiętać również o tym, że Gavdos jest rajem dla pieszych obieżyświatów. Wyspa ma do zaoferowania bardzo wiele szlaków trekkingowych i można ją obejść dosłownie dookoła, rozpoczynając pieszą wędrówkę o tutaj w porcie w Karawe. Tego wyzwania najlepiej podjąć się na początku maja lub końcem września, kiedy to piekielne letnie temperatury nie są tutaj jeszcze lub już odczuwalne. Na grzeszenie lenistwem i nieróbstwem polecam zdecydowanie plażę Sarakiniko, gdzie znajdziecie najlepiej zorganizowane bazy noclegowe i gastronomiczne.
Witajcie kochani, wybaczcie mi mój look dzisiejszy, natomiast wpływałam tutaj przy plaży Sarakiniko jak w basenie, ponieważ tutaj się pływa dosłownie jak w basenie. Dajcie mi się chwilę osuszyć i coś Wam opowiem.
Jak pewnie wiecie, plaże na Gavdos są jak najbardziej naked friendly, dlatego nie zdziwcie się, że gdzieś tam za mną, czy też obok mnie będą się przechadzać nudyści, czy też fani właśnie plażowania i pływania nago. Jeżeli ktoś podejdzie zbyt blisko, spróbuję zblurować wtedy elementy, których nie powinnam ukazywać na YouTubie, żeby po prostu YouTube mi tego filmu nie ściągnął. Natomiast nie o tym, ze względu na to, że nudyzm na Gavdos jest powszechnie znany i nie o tym będę dzisiaj mówić. Chciałam Wam opowiedzieć nieco o tej wyspie z perspektywy mitycznej, legendarnej, ponieważ właśnie mity i legendy na temat Gavdos krążą różne, poczynając od tego, że
Wyspa ma być otoczona bardzo specyficznym polem magnetycznym. To pole magnetyczne to bardzo specyficzne pole magnetyczne, które ma właśnie znajdować się tutaj nad Gavdos, otaczać Gavdos. Ma sprzyjać bardzo głębokim medytacjom, o czym mówi bardzo wielu joginów i właśnie osób, które oddają się medytacjom. Coś tutaj jest właśnie takiego energetycznego, czy też może faktycznie związanego z tym bardzo specyficznym polem magnetycznym, co wpływa tak dobrze na osiągnięcie tego stanu właśnie głębokiej medytacji. To jest wyspa, która w ogóle sprzyja aspektom duchowym. Gavdos znane z tego, że przypływają tutaj na tą wyspę osoby, które są głęboko uduchowione. No i czerpią właśnie tą dobrą, pozytywną energię po to, aby ten swój rozwój duchowy tutaj pogłębiać, tak? Nie wiem, jak to nazwać dokładnie, bo ja bardzo uduchowioną osobą nie jestem. Jakie mity i legendy jeszcze krążą na temat Gavdos? Otóż, moi drodzy, słyszałam takie opinie o tym, że klimat tej wyspy lub też ta wyspa wpływa na krótkotrwałe zaniki pamięci u osób, które przebywają tutaj na dłużej. Ten mit ma się wywodzić z tego, iż Gavdos jako właśnie wyspa uważana jest za wyspę, na której zamieszkiwała mityczna Kalipso z Odysei Homera, która uwięziła właśnie tutaj Odyseusza i spowodowała, iż Odyseusz stracił pamięć i zapomniał, gdzie tak naprawdę podążał, gdzie podróżował i w jakim celu się udawał. Dlatego kiedy jego, prawda, statek praktycznie rozbił się tutaj u wybrzeży wyspy Gavdos, u wybrzeży wyspy, na której mieszkała Kalipso. Kalipso właśnie spowodowała zanik pamięci u Odyseusza, który zakochał się w Kalipso, a ona uczyniła z niego swojego kochanka. Stąd wydaje mi się też, że wiele osób twierdzi, iż u osób, które zostają tutaj na dłużej, dochodzi do krótkotrwałych zaników pamięci. Nie wiem dokładnie, na czym to polega. Nie spotkałam tutaj na Gavdos ani jednej osoby jeszcze, która faktycznie opowiedziałaby mi taką historię, wiesz co, coś mi się przydarzyło i doznałam zaniku pamięci. Mój mąż śmieje się, że to pewnie ktoś ma kto... Takie sytuacje, takie reakcje występują u ludzi, którzy przyjęli zbyt dużą dawkę środków odurzających. <laughs> Kolejnym mitycznym aspektem wyspy Gavdos jest to, że wyspa ma podobno uzdrawiające moce, uzdrawiające działanie.
Tym, słuchajcie, interesowali się naukowcy ze Związku Radzieckiego w latach 70. ubiegłego wieku. I w latach 80. po wybuchu elektrowni jądrowej w Czarnobylu przetransportowali tutaj na wyspę, właśnie tutaj w okolice wybrzeży plaży Sarakiniko, niewielką grupę osób cierpiących na chorobę popromienną wywołaną właśnie wybuchem elektrowni atomowej w Czarnobylu. I ci naukowcy z ZSRR rehabilitowali tutaj tą niewielką grupę osób. Jest tutaj mężczyzna na tej wyspie, który pamięta to zajście. Mieszka, już jest mężczyzna w dość podeszłym wieku, trochę niekomunikatywny lokals. Natomiast kiedy rozmawiałam ze Stellą właśnie tutaj z piekarni, czy też z Marią z Metochi, no to obie panie potwierdzają, że tak, że ten mężczyzna opowiadał im ze szczegółami właśnie jak to tutaj wyglądało, te rehabilitacje na Sarakiniko. I po kilku miesiącach podobno tych rehabilitacji właśnie na tutaj u wybrzeży plaży Sarakiniko, u tych osób, które cierpiały na chorobę popromienną, doszło do znacznej poprawy, jeżeli chodzi o zdrowie, stan zdrowia. Natomiast słuchajcie, nie ma na to <laughs> żadnych spisanych danych. Pewnie są gdzieś w krajach byłego Związku Radzieckiego. Ktoś może ma jeszcze jakieś archiwalne dane na ten temat. Chodzi mi oczywiście o środowisko naukowe. Natomiast tutaj kompletnie nie ma na ten temat żadnych spisanych notatek, żadnych spisanych historii. Jest natomiast ta historia przekazywana z ust do ust, więc to jest dość ciekawe. Z perspektywy naukowej chciałabym to właśnie zgłębić, natomiast niestety nie mam dojścia do takowych informacji naukowych, ze względu na to, no, że tak jak wspomniałam wcześniej, one nie istnieją tutaj na Gavdos. Co ma w sobie ta wyspa, że co roku przyciąga ludzi tak naprawdę z całej Europy, ze względu na to, że Gavdos stało się bardzo popularne wśród Włochów, szczególnie wśród Włochów oraz wśród Niemców przyjezdnych z Niemiec. Natomiast oczywiście największą grupą przyjezdnych, którzy osiedlają się tutaj na okres wakacyjny, to są nadal kontynentalni Grecy. Kochani, coś ta wyspa ma w sobie, ma bardzo specyficzną energię, ja to tak odczuwam. I pisałam już o tym na fanpage'u Vlog Kreta na Facebooku. To jest niesamowite ze względu na to, że to jest jedyne miejsce na ziemi, a zwiedziłam ich trochę w moim życiu, do którego ja po prostu czuję, że muszę wracać, ponieważ to jest miejsce, w którym, jedyne miejsce tak naprawdę, w którym mogę się totalnie zresetować. I nie wiem, czy jestem w stanie wytłumaczyć Wam to słowami, ze względu na to, że kiedy wysiadam z promu, który przypływa tutaj do portu w Karawę i stawiam po prostu pierwsze kroki właśnie w Karawę, to jest tak jakby cały świat, który zostawiłam za sobą, tak na Krecie, wszystkie problemy, cały stres, po prostu w pewnym momencie zniknęły. Ich nie ma. No więc coś w tym miejscu musi być. Natomiast czy my wszystko musimy wytłumaczyć racjonalnie? Okej. Niektórzy są tacy, że będą szukać racjonalnego wytłumaczenia, natomiast ja już po kolejnej wizycie na Gavdos dałam sobie spokój. Coś takiego się tutaj dzieje, a co to jest? Ważne, że jest i ważne, że działa.
Gavdos, wyspa wolności, lazurowy raj, w którym zatraca się nabyte w cywilizowanym świecie cechy. Wyspa dwóch autobusów i sześciu przystanków autobusowych. Dom dla kilkudziesięciu stad kóz, które przystosowały się do niesamowicie trudnych warunków klimatycznych wyspy. Wyspa zamieszkana przez kilkudziesięciu ludzi. Wyspa baraków i klocków z kamienia, bo tak potocznie określa się tutejsze budynki mieszkalne i gospodarcze. Wyspa szorstka, kamienista, kolczasta i zakurzona. No i w końcu wyspa nudystów, bo to właśnie z powszechnego nudyzmu Gavdos jest znany najbardziej. Na wielu kreteńskich, greckich, europejskich, jak i światowych plażach nudyzm jest prawnie zakazany. Owszem, na całym świecie są miejsca, gdzie nudystom wydziela się specyficzne fragmenty plaż lub też całe plaże. Natomiast we współczesnym świecie nagość, nawet na plaży, nadal wywołuje sporo kontrowersji. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak jest? Dlaczego najbardziej naturalna forma obcowania z plażą i z morzem wywołuje u wielu osób wstydliwe reakcje, spotyka się z niezrozumieniem, a nawet z gniewem lub z odrazą? Czyżby cywilizowany świat tak nas zaprogramował, abyśmy mieli wstydzić się tego, kim jesteśmy i jak wyglądamy?
Tutaj na Gavdos nie ma miejsca na odrazę, gniew, niezrozumienie czy wstyd względem nudyzmu. Ludzie nadzy czy też ubrani nie wywołują tutaj żadnej reakcji. Jest jeszcze jedna kwestia, z której słynie Gavdos, a mianowicie spektakularne zachody słońca. Gavdos jest wyspą kontrastową, nieokiełznaną, odstającą od innych greckich wysp. I to właśnie dlatego tak bardzo chce się tutaj wracać. Z Gavdos jest tylko jeden ogromny problem. Wyspę trzeba w końcu opuścić. Przychodzi taki dzień, w którym trzeba wsiąść na pokład promu. To tu, z zaciśniętymi pięściami i powstrzymując łzy, trzeba się pożegnać z Gavdos, ale i obiecać sobie powrót. Powrót do raju. Całe szczęście, że Kreta jest taka duża i że skutecznie wypełni mi czas do kolejnej podróży na Gavdos. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym vlogu.